Mega sprytny sposób na tabliczkę mnożenia na palcach, posłuchajcie. Tak jest sześć, tak jest siedem, tak jest osiem, tak jest dziewięć. Pamiętajcie, mamy osiem razy osiem. sześć, siedem, osiem. Teraz razy osiem. sześć, siedem, osiem. No to osiem razy osiem jak będzie? Te pionowe palce dodajemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześćdziesiąt. Teraz te zgięte mnożymy. dwa razy dwa. dwa razy dwa, cztery. Czyli mamy sześćdziesiąt cztery. Teraz siedem razy osiem. Tak jest sześć, tak jest siedem, a jak jest osiem? sześć, siedem, osiem. Pionowe dodajemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięćdziesiąt. trzy razy dwa, sześć, czyli pięćdziesiąt sześć. Teraz dziewięć razy osiem. sześć, siedem, osiem, dziewięć. osiem. sześć, siedem, osiem. Pionowe dodajemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I te zgięte mnożymy.